Wprawdzie na szczęście teraz kryzys się skończył i mamy szalony dobrobyt, jednak nie od rzeczy będzie, ponieważ kryzys może się jeszcze powtórzyć, zaprezentować Państwu postać biowynalazcy magistra Kiziołła, który dokonał rzeczy do dzisiaj wzbudzającej podziw w sferach weterynaryjnych Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Cóż takiego zatem zrobił lokalny naukowiec, że zainteresował krakowskiego reżysera, który zdecydował się poświęcić mu nonkamerowy film? Otóż magister Kizioł, notabene z wyglądu przypominający nieco samego reżysera, przeszedł z mięsożerności na szczególnego rodzaju wegetarianizm oraz, co istotniejsze, wyłącznie siłą woli wykształcił w sobie ogromne dodatkowe wole trawienne, dzięki czemu mógł przeżuwać i magazynować słomę, siano, trawę, torf, pokrzywy, trociny, także złom żelazny i makulaturę.